Dziś na obiad pieczone warzywa, odrobinę mięsa. Ja to robię dietetycznie, bez tłuszczu. Przy naszym grillu żaden tłuszcz nie jest potrzebny. Wytapia się sam. W moim domu nie mogę pozwolić sobie na żaden tłuszcz, a broń Boże cholesterol.
Taki grill bez węgla, elektryczny, nie dymi sąsiadom. Poza tym obiad gotuje się szybko, bez tłuszczu, smacznie i zdrowo.
Grillować w domu to coś niezwykłego. Na dworze może padać, może być śnieg, zawierucha. Moje dzieci nazywają to zimowym piknikiem.
I wcale się nie dziwię naszym widzom. Urządzenie jest rewelacyjne, renomowanej jakości i sprawdzone, a bliżej o nim opowie nasz ekspert Jerzy Słomka.
Proszę uprzejmie. Panie Stefanie, proszę wlać do pojemnika wodę.
Proszę bardzo, ale w jakim celu?
No, w momencie, kiedy będziemy grillować mięso, tłuszcz będzie spływał do wody i potem łatwiej jest grill umyć. Proszę dotknąć rączkę.
I nie dymi, nie, bo jest gorąca.
Nie jest gorąca.
Nie jest gorąca.
<laughs> Widzi pan. Proszę pana, teraz smarujemy olejem w celu.
No, żeby mięso nie przywierało do rusztu.
Brawo! A co ja teraz smaruję?
Tajemniczą płytkę.
Na której będziemy grillować warzywa i jajka.
Jajka, tak ciekawe.
Proszę uprzejmie, co pan sobie życzy?
Grillujemy. Ja bym sobie życzył, proszę pana, wszystko.
Proszę bardzo. Szaszłyk.
Stek.
Bardzo proszę. Kiełbasa.
Kuropatwa.
Proszę uprzejmie. Papryka, pieczarki i pomidor.
Wystarczy pan.
I teraz proszę uwaga. Czary mary, hokus pokus.
O, ciekawe jajko.
Tak jest. Żeby tylko trafić.
A, już wiem. A jak pan nie trafi?
To będzie jajecznica.
To już gotowe?
Oczywiście, błyskawicznie, bez tłuszczu, bez dymu, zdrowo i smacznie.
No to zdrowie grilla, którego możecie kupić tylko w T V Markecie.
Zdrowie grilla!
Uniwersalny grill elektryczny. Produkt renomowanej firmy z nieprzywierającym rusztem do opiekania i nieprzywierającą płytą grzejną. Wyposażony w szeroką osłonę od wiatru może być używany zarówno na powietrzu, jak i w domu. Miseczka z wodą zapobiega dymieniu ściekającego tłuszczu. Tak podstawa, jak i ruszt mogą być myte w naszych domowych zmywarkach. Elektryczny grill. Danie bez dymu, bez tłuszczu, zdrowe i smaczne. Elektryczny grill za jedyne trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dostępny tylko w T V Markecie. Zamów. Zadzwoń zero sześćdziesiąt jeden pięćset pięćdziesiąt jeden dwieście.
To jest tylko dekoracja, ale...
Dla swoich klientów raz w miesiącu T V Market losuje dwuosobową wycieczkę na Wyspy Kanaryjskie. Zamów, zadzwoń i...
I pakuj się! Już w tym miesiącu możesz mieć wakacje na Wyspach Kanaryjskich.
I już wiem, jest prawdziwy.
Teraz wiem, który jest prawdziwy. Same się do mnie uśmiechają.
No i co? Żaden mnie nie oszuka.
Teraz to ja już fałszywych, proszę pana, nie kupuję.
Dokumenty w porządku. Sam sprawdzałem. Tym!
Widzieliście Państwo, że w takiej sytuacji można czuć się bezpiecznie pod warunkiem, że posiadacie detektor do wykrywania fałszywych dokumentów, a przede wszystkim banknotów. Co o takim detektorze sądzi pan Janusz, szef biura detektywistycznego?
Dla mnie rewelacja. Działa na zasadzie lampy ultrafioletowej. Po naduszeniu tego przycisku włącza się ta lampa. Przejeżdżamy nad dokumentem i już wiemy, czy to jest fałszywy, czy prawdziwy. Niech pan sam sprawdzi.
Skoro tak łatwo, proszę bardzo, banderole sprawdzamy. Świecą się. Świadectwo udziałowe. Pojawiają się kropki niewidoczne gołym okiem. A więc dobre. Bilet komunikacyjny. Dobry, jedziemy. Dowód rejestracyjny. Znak P L, znak P L, znak P L. A więc dobre. Idealnie. Dobrze. I dwa z pozoru jednakowo wyglądające banknoty pięćdziesięciozłotowe. Sprawdzamy. Banknot nie wykazuje żadnych znaków. A więc wiadomo, fałszywy. A ten, o, są znaki. A więc ten jest mój. No cóż, yy, co by jeszcze można powiedzieć? Małe, zręczne, wygodne i, i, no i chyba szalenie praktyczne.
Dla mnie rewelacja, skuteczny. Musimy się bronić przed fałszerzami.
T V Market do każdego zakupionego detektora dokłada w prezencie taki oto portfel. I przypominam Państwu, za małe pieniądze można uratować duże pieniądze.
Detektor kieszonkowy to mini wykrywacz na ultrafiolet. Jest mały i poręczny, pozwala ci sprawdzić praktycznie wszędzie autentyczność banknotów, banderoli, dokumentów czy biletów autobusowych. Elementy specjalnie w nich ukryte świecą pod wpływem działania detektora. Już nie czujesz zakłopotania, kiedy sprawdzają twój bilet, dokumenty czy pieniądze. Sprawdzaj sam, przecież masz detektor. Detektor kieszonkowy za jedyne dwadzieścia dziewięć złotych. Przy zakupie detektora otrzymasz w prezencie elegancki portfel. Zamów, zadzwoń zero sześćdziesiąt jeden pięćset pięćdziesiąt jeden dwieście.